Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym materiale. Ciągle testuję nową kamerę DJI Osmo Action 4, bo już się pogniewałem na GoPro, ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Na razie są testy. <clears throat> Jak mogliście zobaczyć, w jednym z poprzednich odcinków był test, <clears throat> znaczy test, film, w którym prezentowałem, że zakupiłem właśnie DJI Osmo w pakiecie Adventure Combo, czyli tam z bateriami, właśnie z tym DJ Mikiem, czyli z tym mikrofonem bezprzewodowym. Zobaczymy, jak to się wszystko sprawdzi. Dobra, ale film jest nie o tym. Co dzisiaj robimy? Słuchajcie. Dzisiaj robimy o tego oto tutaj drania. Waistcrawl. Waistcrawl będzie przechodził facelifting, czyli będziemy robić tak. Co będziemy robić? Będę zmieniał oponki. Tutaj już są. Błotniki kupiłem też nowe, bo te są troszeczkę zdewastowane. Będę chciał je tak dopasować, bo jak tutaj jest krzywo, czekajcie, światło zapalę. Będzie lepiej widać? No jasne, że lepiej widać. Trochę zdewastowane są tutaj, o widzicie, znaczy za krzywo. O, to jest pokrzywione. To tak wygląda, widzicie ten. No nie za bardzo to wygląda, nie wiem, czy będę mógł to jakoś przerobić, zobaczymy. Będę zakładał też nowe oświetlenie dedykowane do Bafanga, bo jak wiecie, mam tutaj Bafanga 500. I zakupiłem takie oto lampeczki bardzo fajowskie. O, spójrzcie. To jest lampeczka przednia. O, tak wygląda. Całkiem, całkiem powiem Wam, że bardzo solidnie. Tutaj kabelki są takie, o to trzeba będzie wszystko jakoś połączyć. Powiem Wam, że bardzo solidna konstrukcja. Ja oczywiście wrzucę Wam linka do tych lampeczek. Diodka taka malutka. Zobaczymy, jak to będzie świeciło, ale powiem Wam, że to jest naprawdę konkret. To połączenie tutaj. Wszystko można będzie ładnie spiąć, dokręcić, widzę. Solidne jest, nie jest jakiś badziew. No i to jest lampeczka tylna. Też wszystko dedykowana do właśnie Bafanga. A co ja mam na myśli, że dedykowana do Bafanga? A mam na myśli to, że będzie można z wyświetlacza, normalnie z manetki po prostu włączać. Nie ma zewnętrznego przycisku, tylko wszystko z wyświetlacza, z manetki będzie załączane. No i dodatkowo tutaj jest czujnik zmierzchu, także będzie można to nastawić tak, że automatycznie zapali się oświetlenie. I dodatkowo zakupiłem, bardzo tanio mi się udało wyhaczyć, nie pamiętam ile, czujnik. Czujnik zmiany przełożeń. To jest bardzo przydatna rzecz. Kto jeździ Bafangiem, ten wie, na czym to polega. To chodzi o to, żeby nie zerwać łańcucha podczas zmiany przełożeń. Ja staram się uważać, jak zmieniam przełożenia, czyli nie pedałuję. Staram się, żeby silnik, no może nie to, że nie przenosił napędu, znaczy pedałować pedałuję, tylko naciskam sobie delikatnie hamulec, tak aby załączyły się styki hamulców. Wtedy rozłączam napęd i wtedy sobie zmieniam przełożenia, bo <clears throat> No, kto dłużej pojeździł Bafangiem, na pewno miał przypadek zerwania łańcucha. Ja też miałem. No i to tyle. Tyle będziemy robić, ale na sam wpierw muszę tego drania wywalić do góry kołami. A jak to zrobić, jak mam tutaj wyświetlacz? Na wyświetlaczu nie postawię, bo przecież się tu wszystko wydupczy. Dobra. Jakoś to ogarniemy. Tak, bo najpierw będzie trzeba... Dobra, wiecie co? Najpierw pozmieniam sobie właśnie te oponki, czyli zrzucę sobie koło, tutaj wszystko wybebeszę. Potem zajmiemy się błotnikami. A czujniczek pójdzie na sam koniec. O, to już tam prosta robota. Jasne. I na tym się właśnie zaczynają schody. <laughs> Słuchaj rowerzysto, słuchaj rowerzystko, jeżeli chcesz tak śmigać fajnie jak ja, zastanawiasz się, gdzie kupić silnik czy kit cały, czyli zestaw do elektryfikacji, to zapraszam Cię na stronę esoulbike.com. Zakupisz tam bardzo fajne silniki od 250 W do 1500 W, hub, czyli montowane w koło, przód lub tył. Możesz też kupić bardzo podobny silnik do tego, co mam, centralny, tylko innej firmy, tsdz2 w wersji B. Świetny, bardzo fajny silnik z czujnikiem tensometrycznym. Wszystkie te zestawy kupicie w zajebistych cenach. Mało tego, mam dla Was kod rabatowy, który zmniejszy wartość Waszego koszyka zakupowego o bardzo fajne kwoty. 60 euro, 80 euro, zależy od promocji. Teraz fajna promocja trwa na legalne silniki 250 W, cały zestaw. I jak kupicie cały zestaw, wykorzystując mój kod, macie 80 euro rabatu. Słuchajcie, to jest bardzo dużo. Także zachęcam do kupna, jeżeli się wahacie. Wchodźcie, linki znajdziecie oczywiście w opisie filmu, jak i na mojej stronie marcinmarcin.pl w dziale rabaty sklep. Tam znajdziecie aktualne promocje. Wchodźcie, sprawdzajcie, kupujcie i cieszcie się życiem, kurczę, tak jak ja. No, cyk fuch, na cegiełkach można tak położyć. I co? Przystępujemy do demontażu kółek. A oponki, jakie będę zakładał, czekajcie, ja to trochę ogarnę, bo mam, że tak powiem, tu małe burdello. Oponki, jakie zakupiłem, to są Schwalbe Black Jack z jakąś tam ochroną antyprzebiciową. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, nieważne. I oczywiście nowe dędeczki KLS dedykowana do tych oponek. Oponki to są, już Wam powiem rozmiar, 21,9. To nie są dwójki, tam mam trochę szersze, tu będą trochę węższe, bo one trochę za grube były. A widzicie? Spójrzcie. Ta oponka, ja już ją kleiłem, ona miała gdzieś tam jakiś defekt, pokleiłem i ona trzyma. Co to tak trzy? Aha, hamulec. Ona gdzieś przepuszcza powietrze po prostu, no i będzie wszystko do wyciapania. Ale zobaczcie, ta opona jest jeszcze w miarę spoko, ale zobaczcie na tą.
O, widzicie? Łysa. Na środku jest łysa. Jest to opona Mitasa. No, przejechała on z 500 km może. I zobaczcie, jaka łysa. Zobaczymy, jak te sobie poradzą. Jedziemy z koksem. Mam ku temu odpowiedni kluczyk. <laughs> Nie chce mi się szukać, to tak odkręcę, aby tylko poluzować. Oczywiście wy używajcie fachowych kluczy, nie takich gówien. Marcel tylko używa takich rzeczy. O. Cyk, puch. Mamy jedno zdjęte kółeczko. Widzicie, rower po przebojach. O. Tutaj jest silniczek, jeszcze siedzi z tyłu. Też 500, jakby jak wiecie, używam go jako dwunapędowca. Ale na razie tego nie demontuję, bo może jeszcze będę pojeżdżę sobie. Więc zobaczymy. Dobra. Ściągamy teraz to, tylko oczywiście tutaj też, nie, tutaj jest tarcza, to nie trzeba powietrza spuszczać teraz. Można później. A robię rower, bo zaraz będę jechał. Za półtorej tygodnia znowu wyjeżdżam na swojego van life'a. No i chcę sobie pojeździć trochę. Tu i ówdzie. Co to tak? Czemu to nie chce wyjść? Coś tu się... Dobra. Pykniemy, to wyjdzie. O, już wychodzi. Cyk, fuch. O. Dobra, przystępujemy do wymiany tej tylnej. No i sam pierw. No i git. Tutaj koreczek. Jak widzicie, warsztatu jeszcze nie skończyłem. No nie mam czasu. Są ważniejsze sprawy na osi. Ale spokojnie. Co się odwlecze, to nie uciecze, jak to się mówi. Gdzie to jest? To jest coś, dobra. Cyk, fuch. A, Continentala dętki mają te takie. To jest w sumie dobre, te nakrętki na wentyl takie.
Metalowe. One są całkiem spoko. Nie każda dętka to ma. Cyk, fuch. I mamy ściągnięte. Ta dęteczka jest dobra. Będzie jako, powiedzmy, zamiennik. Oponka nam niepotrzebna. Dobra, ale tym się zajmiemy później. Idę po talk. Stara szkoła mówi, że trzeba używać talku. Wtedy nie ma przyszczypań i jest luks. Sprawdźmy, jak to tu wygląda. Całkiem spoko. Tu można trochę przesunąć. Było, żeby tak na środek było bardziej. No, jest całkiem spoko zakryte. No i dobra. Teraz gdzie jest oponka nowa? A tutaj wsadziłem. I one tutaj są teraz. Kierunek. Czekajcie, gdzie tu jest kierunek, bo one są kierunkowe. Tak trzeba założyć, bo to jest Tynteges. Tutaj gdzieś pompkę miałem. Miałem gdzieś elektryczną, ale gdzieś się kurde zapodziała. O! Delikutaśnie i to wystarczy. No i teraz wchodzi talk do użycia. Posmaruję. Warto to robić, bo to zabezpiecza dętkę przed uszczypaniem. Ona po prostu sobie pracuje, a się nie ugina. O. Dobrze, trochę się zabieli, to nie szkodzi. To w niczym nie przeszkadza. I teraz sobie ładnie wcisnę. O. Raz, żeby będzie lepszy montaż. Ona się nie przycina. Gdzieś tam sobie zawsze się ułoży jakoś lepiej. O. Jest fajosko. O. Tutaj oczywiście. O. Tutaj nie ma oczywiście tego gwinciku, ale to sobie wkręcę kapturek i też będzie dobrze, nie? No i dobra, i teraz sobie powoli ją tam nanizamy. <clears throat> Co mnie tam hałasuje? Cyk.
O! Co tam poleciało? Kapturek spadł jakiś. <laughs> O, cyk. Jedna krawędź weszła. Teraz wsadzimy drugą. Ciasno wchodzi, to bardzo dobrze. Lubię takie opony, które ciaśniej wchodzą niż takie, co lekko wchodzą, bo można, kurde, powiem wam, takiego bigosiku narobić czasami. O, tutaj. O. O. I siedzi. Cyk, fuch. Najlepiej tak sobie wiecie. Patrzcie, ja teraz zawsze dopompowuję sobie delikatnie. Delikutaśnie, jak ja to mówię. Tak wiecie, aby tylko wypełniła dobrze oponę. Tak wiecie, aby tylko, o, coś takiego. Zawsze to robię, takie zboczenie. Tak, żeby ona, wiecie, się wypełniła ładnie wszystkie krawędzie i jeszcze ją tak sobie staram sobie się układać ją. O. Wtedy mam pewność, że zaskoczyła w ten swój rowek tam odpowiednio. Git majonez. Teraz możemy dopompować więcej. Napompujemy tak dwa bary. Na razie. O. Są dwa bary. Ta końcówka jest taka wredna, że ją nie można jej ściągnąć z opony. Tak się zakleszcza. O. No i jest ok. Jedno kółko mamy zrobione. Zakręcę na razie kapturek, później dopompuję. I piękna oponka. Szwalb założona. No, trochę cieńsze są od tamtych, ale to nic. Będą lepiej się wgryzały w błoto albo w piach, nie? Najważniejsze, że jest klocek. Dobra, teraz to samo robię z przodem, już wam dupy nie będę zawracał i działamy dalej. Już kółeczko założyłem jedno, tutaj hamulce tylko muszę doregulować, bo się łopcierają. No i tutaj się pojawia, że tak powiem, zadanie matematyczne. Już wam pokazuję, o co chodzi. Zmienię tylko przedni błotnik, bo tylny jest za duży. Musiałbym go ciąć, a nie wyszło mi to tak, jakbym chciał. Tego sobie tutaj zamontuję, bo jest taki sam. Ten jest jakiś taki styrany, ale zobaczcie, to się pojawia problem. Swego czasu wymieniałem amortyzator z przodu, cały ten widelec. Ja nie wiem, kurde, jak oni to robią, że to w ogóle nie pasuje, nie? Bo zobaczcie, to mocowanie idzie wewnątrz nowego błotnika. Zobaczcie, jakie te pagony są długie. O, coś takiego. Coś takiego musiałbym skrócić.
Zaraz pewnie coś wymyślę. Ale dajcie mi chwilę, już nie będę kminił na odcinku, jak to robić. Po prostu to zrobię i Wam zademonstruję, co wymyśliłem. Bo tyle muszę skrócić. Muszę to zrobić jakoś, żeby to wyglądało. No i proszę. Gotowe. Patrzcie, co Marcel wymyślił. <laughs> Bo obcinałem te dzyndzle za długie. O. Zobaczcie, jak równiutko jest. Idealos popularos. Tu jest, o, też w miarę szparen ok. Trochę tam jeszcze by, no, już nie bądźmy detalistami. A tu zrobiłem po prostu takie cudo, widzicie? Podkładka lekko zagięta w tą stronę, twarda, stalowa. Oczywiście powymieniałem te oryginalne śruby tutaj, co były, to przecież gówno jakieś takie, patrzcie, to jakieś takie lekkie, to w ogóle takie, jak znam życie, to zaraz się kurde przekręci gówno. Wsadziłem tu normalną taką śrubę rowerową na imbusik, trzyma to jak złoto. No i mówię, ta podkładeczka, to obciąłem, zabezpieczyłem, żeby ostro nie było. Ona jest lekko zagięta, także to trzyma, słuchajcie, jak złoto, jedna, jak i druga strona. Podkładeczki chromowane, także myślę, że nie wygląda to źle. Także to już jest zrobione. Tył. Teraz zabieram się za tył. No i wsadzę to koło, zobaczę, bo tu jest problem tego typu, że tu z tyłu mi strasznie obcierało, z tego względu, że zakładając tutaj hamulec tarczowy, musiałem ominąć zacisk, dlatego tak to troszeczkę rozgiąłem, jak widzicie tu, tak musiałem przegiąć, o tak widać, tak musiałem przegiąć i skrócił mi się drut, dlatego to obcierało mi około, ale kółka tu mam mniejsze, więc nie powinno teraz stosunkowo obcierać. Klasycznie pomyślę, zrobię i Wam pokażę. Dobra, umordowałem się, słuchajcie, nie lada, ale dobra. Kółko, jak widzicie, już założyłem. Zobaczcie, zrobiłem bezwidełkowe mocowanie błotnika. Tutaj mocowanie zostało standardowe, tam jest przykręcona śruba, jeszcze muszę ją dokręcić generalnie. Ale zobaczcie, tutaj, o, śruba, która jest przykręcona, ta płyta aluminiowa na bagażniku, idzie przez śrubkę, tutaj jest mocowanie te oryginalne, takie co było. No tak się to mocuje generalnie. Idealnie zamocowanie pasowało, dogiąłem ładnie, wszystko wyprofilowałem. Troszeczkę jest tutaj, jak możecie zobaczyć, lekko przesunięty na prawo cały błotnik, ale światło zakrywa. Poza tym tutaj jest ta blacha, to też nie będzie lecieć. Jest to spowodowane tym, no, że to jest po prostu silnik i to jest wszystko przesunięte, nie tak jak powinno być. Można by to jakoś tam zadziałać, ale już mi się nie chce, nie ma potrzeby. Jest, widzicie, tutaj linia błotnika wystaje poza obręb opony, także będzie luks, wszystko ok. No tak to wygląda, właśnie to chciałem wymienić.
Bo on tu jest taki jakiś połamany. Nie wiem, co tu się stanęło. No ale dobra, na razie zostawię. Będę miał wenę twórczą, to wymienię. Przedni wygląda o niebo lepiej, prawda? Jeszcze nie jest takie pokrzywione. W miarę prosto i to się fajnie prezentuje. A na tył nikt nie będzie patrzył. Ale ja wiem i to mnie denerwuje. Tak, wiem, denerwuje. Dobra, zrobię to przy okazji. Lampeczki. Lampeczka przyjdzie, o. Tak, luksusowo. Więc teraz zabieram się za montaż tych lampeczek i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, jak widzicie, tutaj mierniki poszły w ruch. Boże, jakiś Saigon na stole, jak zwykle. Podłączyłem wszystko na krótko na razie. To woli ścisłości. Tutaj jest kabel biało-czarny i czarny, który wychodzi z silnika Bafang. Biało-czarny to plus, czarny to minus. No i kabelki tutaj pooznaczone przód czarny i czerwony. Tutaj nie wiem, dlaczego ten żółty służy, może to jest jakiś stop albo cholera wie, jakiś dodatek. No i też czerwony i czarny idzie do tyłu. Proszę bardzo, sprawdzamy. Wszystko jest włączone. Tu się włącza, o, pyk. Jak widzicie, światełko przednie. Kurde, muszę tą nóżkę wyregulować, bo normalnie ona jest taka, że zaraz się rower wywali. Tył też świeci, o. Czekajcie, może zgaszę światło. Zobaczymy, jak to daje. Oczywiście zrobimy też testy, jak będziemy jechać w terenie, prawda? No ale o. Daje dosyć ostro. Przód też. Całkiem spoko. No ale jak mówię, zrobimy testy w terenie. Dobra, poukrywam te kable i praktycznie robotę mamy zakończoną, nie? Robota jest zakończona, będziemy w terenie resztę robić. Tu wszystko pospinam. Także o, rowerek na nowych oponkach. Co prawda czujnika nie założyłem, ale jest oświetlenie. Można jechać w teren już. Niecały tydzień, niecałe półtorej tygodnia. O, już sobie jadę. Biorę w teren maszynę i pewnie sobie pojeżdżę. To by było na tyle, słuchajcie, w tym cudownym odcinku. Może jeszcze Wam tak pokażę, jak to wygląda z przodu ta lampka. Te lampeczki. Bardzo fajna, malutka. Trochę już świeci, nie grzeje się. Fajnie to wygląda. Podoba mi się, smukło tak. Fajny zestawik. Jeszcze będę oczywiście go Wam wielokrotnie prezentował. Jak już mówię, w terenie. Także <clears throat> to tyle. Trzymajcie się i do następnego.